Gdzie mi to dziecko kazało przejść? Moment! Bo są mokre ściany, pobrudzę się. Ze Szczelińca jedziemy na Błędne Skały taką fajną drogą, która nazywa się drogą 100 zakrętów. No i tak w sumie jedziemy w prawo, w lewo, w prawo, w lewo, w prawo, w lewo. Wjazd na parking pod Błędne Skały
Dobra, jest pełna godzina, odpalaj.
o pełnej godzinie.
No.
Zjazd o wpół do. A na razie pada deszcz. No i wjazd jest taką wąską drogą, więc trzeba odczekać niestety godzinkę. Godzinkę, no tak, godzinkę w kolejce w najgorszym wypadku. Nie, no pół godzinki w sumie. No, to zależy, jak ktoś przyjedzie. Błędne Skały to labirynt szczelin i zaułków o łącznej powierzchni około 21 hektarów. Znajduje się w Parku Narodowym Gór Stołowych w południowo-zachodniej Polsce, między Kudową Zdrojem a Karłowem, w pobliżu granicy z Czechami. Znajduje się tutaj również platforma widokowa zwana Skalne Czasze, z której zobaczyć możemy m.in. Szczeliniec, Brumowską Wrchownię, miejscowość Machów, a w dobrą pogodę nawet Karkonosze. Formacje skalne mają tutaj wysokość 6 do 11 metrów i utworzyły się wskutek wietrzenia piaskowca. Ups, chyba się nie zmieszczę. Ups.
Upsi dupsi.
Przeszedłem. Nie pijemy wody ze strumyka,
Żółtej wody.
bo tu mi się sikają. No i oczywiście nie schodzimy ze szlaku i uważamy na węże, żmije. Skalny labirynt znajduje się na wysokości 852 metrów nad poziomem morza. Przejście całości w okresie turystycznym zajmuje około 1 godziny. Wiadomo, zależy od tego, ile zdjęć robimy, ile filmików kręcimy, ile ludzi nam blokuje przejście. Normalne.
O, ciasno, ciasno. Moment. <clears throat> Podpieramy się nogami, rękami. No, czasami przez takie szczeliny trzeba się przyciskać. Tu niestety trzeba się oprzeć. Łamała moje buty. O kurde. No co, trudno się mówi. Idzie się dalej. Ale wychodzimy. Tu szeroki kącik, trzeba zrobić ujęcie. O. Gdzie mi to dziecko kazało przejść? Moment! Bo są mokre ściany, pobrudzę się.
Tak się pokrzywiłam ten i przeszło.
Dobra. Czasami trzeba sobie tak radzić. Uwaga na głowę. Go. Lepiej jak na naszej pielgrzymce. O kurde. Jesteśmy. Jak tam z przodu?
Ej, tyłem się kręciło.
Dobra. O kurde. Tu już jest ciasno. Dobra, dla jaskiniowców to piece of cake. No i szczęśliwym trafem wyszliśmy z labiryntu. Ale był fajny labirynt. No okej, drodzy widzowie, Błędne Skały mamy za sobą. To było tak w skrócie. Tego jest o wiele więcej. Sami musicie przyjechać, zobaczyć. Jest fajnie. Naprawdę fajna zabawa. No i w sumie lepiej nie brać ze sobą plecaka, bo to trochę przeszkadza jednak. Bez plecaka lepiej. Powrót z powrotem na parking. Takim chodniczkiem. O, można by spokojnie rowerami jeździć. No nic, to wszystko. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia, cześć.